Siemandero, siemandero, z tej strony Hobbystyczny Rolnik. Dzisiaj Was zapraszam na akcję humusową. Eee, dzisiaj pryskamy, hum, dajemy humus przed uprawką, bo jadę właśnie, dzisiaj mamy sobotę w ogóle, trzeci, e, trzeciego września. E, I właśnie będę zaraz dzisiaj uprawiał sobie pod pszenżyto, bo za tydzień siejemy. E, właśnie chcę przed uprawką dać humusu Active, jak dobrze wiecie, na resztki pożniwne jeszcze e, wspomóc. Mamy na to nową dzierżawę plus na e, rzepak. Po rzepaku dajemy standardowo, jak producent nakazuje, ale e, ja dam ciut więcej, e, dwa litry więcej, bo to jest, e, czekajcie, jak to jest? dziesięć litrów na hektar, nie? A ja to daję w innej proporcji, bo to dziesięć litrów czterysta litrów do czterystu litrów wody, a ja daję pięć litrów do dwustu litrów wody, a ja dam osiem litrów na dwieście litrów wody, więc dam trochę więcej. Na pięć hektarów mamy dokładnie cztery osiemdziesiąt działka, więc będziemy działać. Rozdzielacz nowy, więc piękna sześćdziesiątka podnosi. Zrobiona, nie huczy. Słuchaweczki dla ochrony słuchu. E, wiadomo, tutaj telefonik sobie rzucimy od razu, żeby było widać. E, dobra, ja tutaj wleję pierwszą bańkę, już niech tam się nie będę czekał, aż ona, aż woda mi się naleje. Tylko wleję od razu pierwszą bańkę. E, a dobra, nie będę te bełtał, bo i tak to zaraz wszystko, wszystko wlewam. Kurde, jeszcze się wklapałem. Ajajajajaj. Tak to jest pośpiech czyni. O, widzicie jaki glut piękny. Robercik był ostatnio u mnie. Tutaj robiliśmy sobie test ee, próbki glebowe znowu ee, do tego projektu, co tutaj mam. Wiecie, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No. Dobra, ja to leję i widzimy się już na pole, jak będziemy pryskać. Bo co, co to więcej wam będę pokazywał, jeszcze pokażę, jak wam odpalę. Włączę, jak pięknie podniesie. Lejemy czarne złotko do pełna, zobaczymy, ile mi wystarczy. Będę spróbował na tych zwykłych dyszach. No ale to bym musiał na rzepak jechać, bo chcę zobaczyć na zwykłych rzepach, dyszach, na calutkim, calutkim opryskiwaczu opryskałem cztery hektary.
Zamykaj! Tato, czekaj, żeby mi wyłączyć wodę. Dobra, super, calut. Już wieczko podnosi, więc nie ma co szaleć. Zaraz wam pokażę teraz, jak podnosi ten nowy rozdzielacz. Dobra. Na wolnych obrotach. Nic. A ściągnik tylko dyga. Dobra, i jedziemy. Słuchawki zakładam i stawiamy. Widzimy się na polu. Dobra, jesteśmy na polu. Słuchawki w dozach. Kozak. Jak widzicie, opony ładnie siadły, podnośnik ładnie trzyma, no jestem kurde zadowolony. Rzepak poschodził tak byle jak, e, mało się osypało, takim, takie moje zdanie. E, też jest sucho, kurde, ten deszcz mógłby wreszcie spaść, bo jest tragedia. Będziemy pryskać sobie e, raz przy razie, e, takie slalomki. Później wskakujemy na nową dzierżawę. Tam kończymy i śmigamy e, później na ten. Z poprzedniego filmiku wiecie dobrze, że przeboje były różne, ale uprawka dwa razy, pierwsza poszła mandamką, później talerzóweczka, wyrównało, pięknie się zrobiło, ale niedługo sami zobaczycie. Humus ładnie działa, więc e, działamy. Badania wszystko fajnie potwierdzają moje oczekiwania. Wiadomo, że po pierwszym roku też nie ma cudów, ale jest, jest, e, jest ten. A cofniemy to sobie, zaczniemy stąd. Dobra. Jedziemy. No wiadomo, że jednak później włączę, ale nie będziemy czekać, tylko śmigamy. Nie ma czasu. Taka uprawa, nic sami samo się nie zrobi, kurde. Nie powinien tak Taki porządek nie tak jak to, bo wchodzą bakterie trochę. No ale widać zielony taki różowy. Coś za to. Później jak będzie na rzepak, to będę nakładał ten ten lejący, bo nie ten, no to wiecie co, to jest same kroplami. To pszenżyto i to. Podmiana mieszana pięknie, ładnie daje. Ale on zadowolony, to bardzo ładnie. Eee, to pszenżyto bardzo ładnie. Zobaczymy co e, w porządku. Tak, to jak ma to na to trawa zielona, no. Ło! No, widzicie, no, no, ślady. To można no, mocniej kółko z tyłu, ale dobra. Zamiar jest. No to już długi. Koniec, zawieźli. Wziąłem na chwilę słuchawki. Jak ja wcześniej jeździłem, tego nie wiem. Ogólnie jeszcze mam sporo tego, więc chyba będę musiał parę dać. Samo siebie jak ja wiem. Tak, słowa. Nie wiem, czy dzisiaj skończę, ale będę starał się Skończyć drzewo. Środek przekreślować to po braku Warszawy. Ja ten taki czarny Wałować później raczej nie będę, bo wiatr taki ładny. Jeszcze. To przejedziemy, od słupa zaczniemy. Na, może lepiej nie. Albo najwyżej nie jest nigdzie. Nie na tych polach, na których. Oj, dobra, nie będę próbował, bo na dobrą sprawę ee, nie wiem co jak dokładnie. Bym wolał pojechać tam trudno cztery, zobaczyć, co się dałoby radę, to ciekawe. Drzewa to też wszystko mi się przedłużyło. Miałem od samego rana akcję robić, ale to, tamto, tamto, tu pojechać, tam pojechać, no i niestety czas ucieka. Ee, no, no i co? A później ciśniemy do wschodzie. No i powiedzmy, że ładnie. Jeżeli Wyjdzie to, pojechał w błoto, rozgada sobie. No, samemu to, a o to wszystko. To z początku to do tego nie ogarnął, nie ogarnął. Teraz trzeba, nie opada. Będzie swoje to tak. Dzierżawa, dzisiaj jest jesteśmy na nowej dzierżawie. Ładny czarny, czarny piach tam ładnie. Puszkę się pieniądze. To samo szyby z pustkie. Stwierdziłem, że nie będę tego nagrywał. O, ładnie, pękło wszystko. Teraz ładnie. Dzisiaj to malutko trudno. Chyba tutaj kolega z szwagier zapomniał mi do lodówki. A to jego trzeba pilnować. No, no, no. No powiem wam, teraz pryskania jest. Jest, taki kawałek jest ładny. Chyba kurwa, trzeba a. A pamiętacie wcześniej? Wo, wo, wo. Teraz już powiem, okej jest. No dobra, ja tutaj działam, widzimy się, słyszymy. W jakimś odcinku z uprawy nowego. Trzymajcie się.